Jacy są znani fani włoskiego AC Milanu?
Znani fani.
To już 10. odcinek serii, a zatem jak uczcić to lepiej, niż omawiając jeden z najbardziej utytułowanych klubów w Europie? Klasycznie już zaczniemy od sportowców. Kibicami Milanu są tenisiści Jannik Sinner, Novak Djokovic i Ivan Ljubcic. Swoich fanów klub posiada również wśród kierowców Formuły 1. Są to Felipe Massa i Robert Kubica, a kilka lat temu na meczu Rossoneri pojawił się również Lance Stroll. Za życia wielkim fanem był także Kobe Bryant, koszykarz i legenda Lakersów. Ze świata muzyki klub wspierają Robbie Williams. Szybka wstawka, nie wiem, skąd jest taka informacja na Wikipedii, tym bardziej, że nie ma żadnych przypisów do tego. Chociaż jest prawdą, że Robbie Williams ma zdjęcia w koszulce AC Milanu. Oficjalnie jego ulubioną drużyną jest Port Vale, natomiast na przestrzeni lat okazywał wsparcie wielu różnym klubom, więc ciężko tak naprawdę powiedzieć, że jest jakimś zagorzałym kibicem danej konkretnej drużyny. I Laura Pausini oraz nieżyjący już Toto Cutugno. Poza nimi jako kibice deklarowali się Domenico Dolce i Stefano Gabbana, sławni projektanci mody, założyciele domu mody nazwanego od ich nazwisk, który w latach 2004-2014 ubierał zawodników Milanu poza boiskiem. W dzieciństwie AC Milanowi kibicował też Kylian Mbappe i jeszcze w PSG mówił, że chciałby kiedyś przenieść się do mediolańskiego klubu. Póki co jednak zamiast do czerwono-czarnych poszedł do królewskich.